Cześć! Omówimy sobie teraz pytanie jawne do matury ustnej z języka polskiego. Będzie to pytanie numer czterdzieści. A ja nazywam się Anna Barasińska, jestem polonistką i egzaminatorką. Pytanie brzmi, co może determinować ludzkie postępowanie? Omów zagadnienie na podstawie lalki. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Człowiek jest istotą skomplikowaną. Na jego działanie może wpływać cała historia jego rodu, pozycja społeczna, status materialny, zdrowie, najbliższe otoczenie, a nawet samopoczucie w danym momencie. Istnieje mnóstwo czynników, które mogą powodować, że zachowuje się tak, a nie inaczej. Raskolnikow jest ubogim studentem, którego los zależy od ofiarnej postawy jego bliskich. Bohater jest zdeterminowany dosyć znacząco przez pozycję społeczną i status materialny. Żyje w poczuciu zawstydzenia, upokorzenia, zazdrości wobec tych, z którymi los obszedł się łaskawiej. Jest w nim wiele goryczy i poczucia żalu, ale również zawstydzenia. Wybiera na swoją ofiarę lichwiarkę Alonę, którą uważa za tak zwaną wesz ludzką, jak ją brutalnie nazywa. Oskarża lichwiarkę o żerowanie na ludzkiej desperacji i wykorzystywanie ludzi będących w krytycznej sytuacji życiowej. Jego postępowanie mm, widać, że jest tutaj umotywowane poczuciem krzywdy i chęcią naprawienia w pewnym sensie niesprawiedliwości społecznej. Bieda, brak sprawczości mocno wpływają na osąd Raskolnikowa. Jego idea istnienia jednostek wybitnych, wobec których powinna obowiązywać inna moralność, czyli po prostu powinni móc zrobić więcej niż przeciętni, powinni mieć inne kryteria moralne, wykwita tak naprawdę na gruncie bezradności i braku wpływu na swoje życie. W przeciwieństwie do niego Sonia nie popada w taką skrajność, pomimo tego, że tak naprawdę obiektywnie rzecz ujmując, jej los jest znacznie gorszy. Dziewczyna pracuje na ulicy, żyje w rodzinie patologicznej i dzieje jej się realna krzywda. Okazuje się, że jej ostoją jest religia. Posiada silne zasady moralne zbudowane na solidnym fundamencie. Bieda i patologia nie są w stanie ostatecznie zniszczyć jej ducha, wręcz przeciwnie, jest w stanie wyciągnąć jeszcze pomocną dłoń do Raskolnikowa. Jak więc widać na podstawie zbrodni i kary, trudne warunki życia wpływają na wybory moralne bohaterów negatywnie, choć zdarzają się sytuacje, w których to etyczna postawa wygrywa.
Balladyna z kolei to osoba, która chcąc wyrwać się z biedy, żeby mieć lepszą pozycję społeczną, idzie drogą zbrodni. Chce być bogatą panią, a później władczynią, królową. Postępowanie bohaterki jest determinowane jej ambicją, być może rozbudzoną przez postępowanie matki, która ją faworyzuje, niejednokrotnie wymagając więcej pracy od Aliny. Każdy następny czyn wiąże się z brakiem możliwości odwrotu. Skoro Balladyna raz zabiła i nie chce, żeby jej zbrodnia została ujawniona światu, konsekwentnie musi to robić nadal. Balladyna zabija ostatecznie, żeby prawda nie wyszła na jaw i w pewnym momencie robi to już niejako wbrew sobie. Widzimy więc, że czyny Balladyny początkowo są konsekwencją odrzucenia przez nią pochodzenia, warunków życia, w których się wychowała, później zaś nie może już zatrzymać lawiny zbrodni, chcąc utrzymać pozycję społeczną, a nawet po prostu wolność. Podsumowując, na postępowanie ludzi ma wpływ mnóstwo czynników, jednakże jednymi z najważniejszych spośród nich są ich pochodzenie, sytuacja domu rodzinnego, ale też cechy indywidualne charakteru, jak na przykład ambicja. Inne dobre konteksty, których możecie sobie użyć do tego pytania, to będą na przykład chłopi, Pan Tadeusz, Potop, Dżuma czy Antygona. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was pomocny i zapraszam do następnych.